Bardzo poprawnie, naturalnie zachowany talar, który, proszę Państwa, w epoce uniknął oddania do Centralnej Komisji Likwidacyjnej. Czyli już po zakończeniu egzystencji Księstwa Warszawskiego pieniądze papierowe, jak to zwykle z papierem bywa, no nie nadawały się do niczego. Kruszec można było przetopić, przebić na nową monetę. Z banknotem już tak wesoło nie jest, zostały papiery. I to papiery na niemałe zobowiązania, gdyż jeden talar wówczas to był solidny kawałek srebrnej monety, bodajże 22 gramy ważący. Zostało tych banknotów sporo, były jeszcze nominały dwu-, pięciotalarowe. Centralna Komisja Likwidacyjna przyjmowała te banknoty, stemplowała takim podłużnym, charakterystycznym stemplem na odwrocie i była nadzieja, tutaj inny egzemplarz właśnie z tym stemplem, że te banknoty kiedyś zostaną wymienione na brzęczącą monetę. Tak się nie stało, ale społeczeństwo skrzętnie oddało większość tych papierów. I rzeczywiście te talary, które możemy obecnie włączać do kolekcji, zazwyczaj są tymi przyjętymi i potwierdzone przyjęcie stemplem przez Centralną Komisję Likwidacyjną. Natomiast tutaj mamy egzemplarz, który tego się uchronił, który nie został oddany do właśnie tej komisji wykupowej, czyli został w domowych gdzieś zasobach, pieleszach. I proszę Państwa, takich talarów jest naprawdę bardzo, bardzo mało. To jest olbrzymia rzadkość w porównaniu z tymi standardowymi ze stemplem. Tutaj egzemplarz w stanie prawie naturalnym, to znaczy bez żadnej konserwacji całościowej, bez moczenia papieru, bez oczyszczania, z dobrze zachowanymi cechami naturalnymi. Widzimy tutaj od rewersu, ja bardzo lubię przeglądać talary od rewersu. Widzimy, jak i naturalnie ładnie eksponuje nam się pieczęć i jeszcze nawet zauważalne są trochę przetłoczenia tego druku z awersu. Przybrudzenia papieru jak widać, ale nie jakieś straszne, nie mocno wprasowane, wniknięte w papier. One troszkę też są przejaskrawione w tej chwili na filmie. Natomiast u góry takie domorosłe podklejenie, nawet nie wiem po co i czemu mające służyć, gdyż tutaj nie było jakichś rozdarć, naddarć. Być może była to forma po prostu, najprawdopodobniej, proszę Państwa, to była forma dokładnie. To jest stara podlepka. Ona się tutaj jeszcze zawija nam, czyli ktoś po prostu podlepił taśmą do kartki. Jedna część taśmy była na banknocie, druga do kartki. Gdzie banknot można było w ten sposób oglądać w albumie. Więc nie ma tutaj absolutnie żadnej konserwacji. To podklejenie jest niezwiązane z konserwacją, ale po prostu stara, sucha podlepka. Bardzo fajny talarek. Podpis Zamojskiego. Ogólnie też mam wrażenie, że rzadziej spotykany na talarach. Banknot od strony awersu w dobrej prezencji. Marginesy nie są mocno ponadzierane. Tutaj przebarwienie. Generalnie uważam, że w tej kondycji, w zestawieniu z rzadkością, sztuka nawet do zaawansowanych kolekcji jak najbardziej pożądana, gdyż takiego talara już nie trzeba się wstydzić. Fajna sztuka, jeszcze raz polecamy.